Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek serii Sezony Online. Tym razem jest to dywizja ósma, a więc zaczynamy. Pierwszy przeciwnik Shady T sześćdziesiąt dziewięć. Nazwa drużyny Los Jugadores.
Volleys at goal. Lennon. There's no goalkeeper.
I oto już w dziesiątej minucie tracę bramkę.
Score.
Jednakże długo nie trzeba było czekać na
And they're level. Cross coming in now.
rewanż z mojej strony.
Could be dangerous. In at goal. Got to be. Oh, the shot was blocked. He heads it for goal. Goal! Fantastic header! This. Close range shot. Could it be? Very well matched in every respect, isn't it? With the... Here. Oh, in goes the cross. Lennon. Over to Lennon. Now Lennon's cross. Flamini!
Ogólnie jak widzicie, przeciwnik atakował,
And the off.
ale również i ja miałem swoje okazje.
He's reached it to score. Could it be? Shot. And here's the shot.
Ostateczny wynik spotkania dwa do jednego.
Campaign result, victory.
Taka sama liczba strzałów i strzałów celnych yy, u mnie, jak i u mojego przeciwnika. Znajdźmy następnego przeciwnika. Zuni. Nazwa drużyny Slazy. Ma Soldado, Chicharito, Oscara, Miralasa.
That's a great block. Great opportunity. Here's the chance.
A więc dosyć fajnych tych zawodników.
Great chance. Here's the shot. They've scored.
I tak oto w piętnastej minucie poległem.
And in comes the header. Looking for Hernandez.
Soldado strzelił gola. Jednakże Chicharito nie pozostał im dłużny w dwudziestej siódmej minucie wyrównanie.
Oh! In with a chance. Oh, so close, hit the post. Got to bend his run, I think, because that one. And he heads it for goal. It's a heading chance now.
And it's a heading chance now. And the main talking point.
Po pierwszej połowie statystyki dosyć wyrównane, jednak przeciwnik tych strzałów miał troszeczkę więcej, chyba o jeden.
Hernandez! They have taken the lead.
W siedemdziesiątej pierwszej minucie Chicharito wyprowadza moją drużynę na prowadzenie.
Opportunity here.
Natomiast Fernandinho w osiemdziesiątej drugiej minucie przypieczętowuje zwycięstwo trzy do jednego. Koniec spotkania, drugie zwycięstwo z rzędu, a więc sześć punktów. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Naszym przeciwnikiem jest Gerko dwadzieścia jeden. Nazwa drużyny Club Rockers. Mamy tutaj Gomeza, Rom-, y, Muriela, Hamzika.
Marchisio. Dangerous moment. And he goes for... And a ch- what a chance here.
Tutaj już Demba Ba otwiera wynik spotkania. Tu już poprawka w wykonaniu Soldado i dwa do zera do pierwszej połowy.
Time now for the second half to start. Where's the defending? He's away. What a chance.
Tutaj gol kontaktowy w czterdziestej szóstej minucie w wykonaniu Muriela.
Made the save. Well, Mez. In a goal. Got to be.
A tutaj już udało się, no przypadkiem, ale remis.
Soldado. Referee has pointed
Tutaj nie wiem, z jakiego powodu otrzymałem rzut karny.
These days, going off your feet like that is running the risk.
Po prostu do tej pory otrzymałem dwa rzuty karne dosłownie z niczego, natomiast z trzy, może cztery takie, co powinny zostać odgwizdane, nie było za to nic.
Well, this is the big
A teraz dostałem rzut karny i dosłownie nie wiem za co, jak to mówią, z kapelusza. Dało mi to prowadzenie, a więc trochę nie fair według mnie sędzia postąpił, jednakże z prezentu skorzystałem. dziewięć punktów po trzech meczach. Następny przeciwnik Jojojo level trzy. Nazwa drużyny Madinina Style.
Attacking well here. Traore. It's one back.
I tak oto po strasznym błędzie wyszedł przeciwnik na prowadzenie.
And he shoots. There's still a chance.
And he's met it with his head.
Tutaj nie trzeba było długo czekać. I szybka kontra i już jest dwa do zera.
He's got to score. Goal. Well, he's got through them. He's
Wielka nieporadność w ataku z mojej strony, tyle strzałów i nic się nie udało z tego trafić.
Alain Traore. It's really the way. Jeff,
Co zauważyłem, co mi się nie podoba, już trafiło mi się to kilka razy. Komunikacja obrońców z bramkarzem. Dobiegam obrońcom i przełącza się na bramkarza, albo po prostu mimo wszystko, mimo iż ja dobiegam do piłki, bramkarz też tak samo również dobiega do tej piłki i, i następuje zderzenie albo,
cruel deflection off the defense.
albo no po prostu zamieszanie, po którym straciłem już chyba kilka, no kilka dosyć goli. Ostateczny wynik spotkania jeden do trzech, a więc przegrana. Niemniej jednak jest to ciągle dobry rekord, trzy zwycięstwa, jedna przegrana po czterech meczach. A więc znajdźmy kolejnego przeciwnika, jest to Alex Blair pięć. Zobaczmy, kim on gra. Nazwa drużyny Alex F C. Mamy Babiani, Mertens, Inler, De Jong.
They've produced over the last few weeks and over this.
I w trzeciej minucie Soldado otwiera wynik spotkania.
It is a fantastic goal for the club. They've still got it. Oh, got the ball. That it goes for goal. He's hit. Goes for goal. They score. He's whipped it off the toes of the attacker. Well, wonderful old-fashioned goalkeeping in many ways. Brilliant. And he takes the shot, and they've managed to score here.
Tutaj już Andrea Schürrle podwyższa na dwa do zera.
Very their campaign.
Po pierwszej połowie oddałem sześć strzałów, z czego pięć było celnych.
Hernandez. Ah, he takes the shot.
I tutaj już przypieczętowuje Chicharito na trzy do zera.
Soldado.
A więc już pewny wynik.
Oh, he's going to shoot now.
Jednakże przeciwnik strzelił bramkę
Shot was blocked. Oh!
na trzy do jednego.
Motion, they obviously love to uh, gloss
Koniec spotkania, kolejne zwycięstwo.
with these amount.
Brakuje trzech punktów do tytułu, a więc powinien, po-, powinienem zdobyć ten tytuł, ponieważ jeszcze dużo meczy do końca. Zobaczymy.
Kolejny przeciwnik, All Spicy Meal,
Chance. Here's the volley. He's got space. And he goes for goal.
gra drużyną z Ligi Hiszpańskiej.
And he's headed it goalward.
Jak widzimy, atakuje cały czas i w końcu ta akcja w trzydziestej siódmej minucie przyniosła mu bramkę. Później strzelił kolejną. Niestety, co mogę wam powiedzieć, musiałem rozłączyć ten mecz ze względu, iż miałem telefon i musiałem wyjść. Dlatego też może w tym meczu yy, tak w ogóle nie skupiałem się, ponieważ oczekiwałem na telefon i, i, i to była taka walka z czasem, dlatego nie polecam wam grać takich meczy, że musicie, że czekacie na coś i do ostatniej chwili jeszcze mecz grać. Lepiej sobie odpuścić, bo jak widzicie, nie przyniosło mi to nic, tylko musiałem, yy, i tak bym musiał rozłączyć mecz, a i tak jeszcze przegrałem.
And the ball's in.
Także
It's a goal. Could lead to something.
w następnym spotkaniu tutaj wygrywam do przerwy dwa do jednego.
Stats as well.
Taka sama liczba strzałów.
Great opportunity. Soldado.
Tu już Soldado podwyższył wynik. Jednakże Sturridge, strasznie silny zawodnik. Będę chciał go chyba kupić, ponieważ prezentuje się, tak jak widziałem moich przeciwników, naprawdę bardzo dobrze.
Sturridge. Oh, so off the bar.
Tutaj przeciwnik dwa razy w poprzeczkę uderzył, a tutaj już bramkarz wyszedł i Fernandinho mógł finezyjnym strzałem z daleka
Here he is with a chance.
dokończyć dzieła.
And here's the shot. Well, the target could be such a dominant force, but I was wrong.
Wynik spotkania pięć do dwóch.
Brilliant and magnificent for the manager.
Dobre zwycięstwo, jednak jak widzicie pięć miałem strzałów i pięć goli, a więc strzał, gol.
To see the manager.
Skuteczność dobra. Przeciwnik oddał więcej strzałów, jednak wiele z nich było niecelnych. Tytuł wygrany. Także zmierzamy do dywizji siódmej. Następny odcinek niebawem. A więc dzięki, trzymajcie się, cześć.